Jakiś czas temu umieściłem kilka filmików na YouTubie dotyczących modyfikacji piaskarki kabinowej. Mieszkam w Kanadzie, więc filmiki są po angielsku, ale kontaktowały się ze mną w tej sprawie osoby z Polski. Zapomniałem, że mamy teraz jedną światową wioskę. Przez to, co Chińczyk wystruga, można teraz kupić wszędzie w tej wiosce. Koszt takiej kabiny na Allegro to około 850 zł. W Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej to 190 minus 20% kupon plus podatek w zależności od stanu daje około 160-170 dolców ameryckich. W Kanadzie bagatela 500 dolarów kanadyjskich plus w zależności od prowincji do 15% podatku. Tak, wydało się teraz. Mieszkam na prowincji, ale jestem człowiekiem z miasta. Zwróćcie uwagę, że w Polsce te kabiny są żółte, w USA czerwone, a w Kanadzie niebieskie. Ciekaw jestem, jakie kolory są w innych państwach. Jaki kolor na przykład sprzedają w Wielkiej Brytanii. Oryginalnie kabina sprzedawana jest z takim pistoletem, który jest bezużyteczny. Ma fatalny ciąg i trzeba mu ściskać cyngiel, od czego mdleją ręce. Z kabiną przychodzi też taka rura, która powinna zasysać ścierwo. Ścierwo to skrót od materiał ścierny. A tak naprawdę to ta rura notorycznie zapycha się do tego stopnia, że masz ochotę włożyć do kabiny granat bez zawleczki. Światło, które czasami jest dołączane do kabiny albo sprzedawane oddzielnie, jest, jakby to powiedzieć dyplomatycznie, generalnie jak chcesz zobaczyć, jak będzie wyglądało światełko w tunelu, kiedy zdasz już sprzęt i będziesz się przenosił na łono Abrahama, to możesz je tam sobie zainstalować. Tak więc generalnie dobra jest w tym wszystkim sama buda, bez osprzętu i rękawice. Resztę trzeba usprawnić i to wideo jest właśnie o tym. Tutaj uwaga, ja nie mówię nikomu, co ma zrobić, albo też, że tak będzie najlepiej. To jest o usprawnieniach, jakie ja zrobiłem i jak to działa dla mnie. Pierwsze i najważniejsze usprawnienie to zawór mieszający. Jest zrobiony z kształtek 1 1/4 cala. W środku zawór jest pusty. Ścierwo z kabiny opada na dno tego trójnika. Ciśnienie powietrza podane na pistolet w kabinie wytwarza podciśnienie, które to podciśnienie zasysa materiał ścierny. Wkręcając i wykręcając tą śrubę reguluje mieszankę ścierwno-powietrzną. Od spodu siedzi zatyczka wypełniona klejem epoksydowym. Chodzi o to, aby jak najwięcej ścierwa było w obiegu, a nie siedziało na dnie zakrętki. Do drzwiczek od spodu przymocowane jest to takim reduktorem ze ściętym gwintem w środku, aby ścierwo swobodnie opadało do zaworu.
Gumowe podkładki dodane są tu w związku z tym, że gwint nie jest tu prosty i reduktor nie wchodzi głęboko w zawór. Półka jest podcięta w ten sposób, aby ułatwić dostęp do zaworu. We wnętrzu skróciłem oryginalną ramkę z grillem, dzięki czemu poszła niżej, zwiększając objętość części roboczej. Mieści się tu spokojnie 15-calowa felga. Pistolet zasilany jest sprężonym powietrzem. To ten wąż u góry. A ten wąż niżej, wchodzący pod skosem, zasysa ścierwo. Dodałem do kabiny porządne światło w dwóch punktach. Na spodzie została dodana półka ze sklejki i kółka. Kabina jeździ na kółkach. No i oczywiście dodałem ten pedał. Wygodniej jest regulować to nogą, niż trzymać cyngiel na pistolecie. Pedał oczywiście przyjechał z Chin. Po to, aby nie ograniczać przepływu powietrza, stosuję końcówki z możliwie jak największymi prześwitami. Półcalowy regulator ciśnienia powietrza. W zależności od tego, jak agresywne chcę mieć ścierwo, podaję pomiędzy 40 i 60 PSI, co jest po polsku 2,75 do 4,14 bara. Do kabiny musi dochodzić suche, sprężone powietrze. Do tego celu stosuję taki osuszacz wypełniony specjalnymi granulkami. Bez tego woda z kompresora miesza się ze ścierwem i zatyka układ. Okleiłem też taką taśmą drzwi, ponieważ jest w nich pełno otworów, gdzie gromadzi się ścierwo i kiedy się je otwiera, wysypuje się ono na podłogę. Robi się bałagan i tracimy materiał. Kolejną rzeczą, którą zrobiłem, to założyłem na okno osłonę z cienkiej stalowej siatki. Bez tej siatki ścierwo robi z szyby matówkę i widoczność w kabinie spada do zera. Wypiaskujesz jeden zestaw zacisków hamulcowych i trzeba zmienić szybę. Na wierzchu szyba, a pod szybą w odległości około 2 cm jest siatka rozpięta na ramce.
Śruby zewnętrznej ramki oryginalnie są z nakrętkami, ale zrobiłem takie samokotwiczące się gniazda z gwintem, aby ułatwić proces wyjmowania szyby, jeśli zaistnieje taka potrzeba. Tak więc śruby zewnętrznej ramki wchodzą do gniazd, a na ich przedłużeniu zamocowałem takie wygięte blaszki trzymające ramkę ze stalową siatką. Na lewej ścianie kabiny dołączony jest deflektor, przez który zasysane jest powietrze z zewnątrz kabiny. W czasie, kiedy kabina jest używana, powstaje wewnątrz syn kurzu i wiatru, czyli tuman, przez który nie byłoby widać nic. Dlatego kabina podłączona jest do odkurzacza garażowego, który redukuje zapylenie wewnątrz. Przez ten deflektor powietrze jest zasysane do kabiny. Jest on otwarty tylko na dole. Ścierwo opada na dół i cyrkuluje w kabinie. A pył i rdza wysysane są przez ten deflektor od spodu. U góry jest on zasklepiony. Wlot powietrza jest regulowany taką klapką, którą zawsze otwieram przed odpaleniem odkurzacza, bo cuk jest taki, że raz kabina mi się tak wklęsła, że szyba prysła w drobny mak. Odkurzacz wyciąga pył z kabiny tą rurą. Te puszki to podłączenie świateł wewnątrz kabiny. W związku z tym, że światła zasilam napięciem z sieci, obudowa ma zerowanie. To jest ważne jak cholera. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zapytajcie elektryka. W przeciwnym wypadku można łatwo odwalić kitę. Rzuca się jeszcze w Polsce takie teksty, czy to już tylko wapno się czymś takim posługuje? Tu dodatkowo mam gniazdo do podłączenia odkurzacza. Zanim tuman trafi do odkurzacza, przechodzi przez taki cyklotron, akcelerator cząstek, filtr pyłu, jak zwał, tak zwał. Odkurzacz daje cuk od góry, a bokiem do filtra wpada tuman. Zakręca się jak świński ogon i jadąc po bandzie opada w końcu do wiadra. Z grubsza oczyszczone powietrze wchodzi do tego mokrego filtra i później do odkurzacza. Dlaczego mokry filtr? Niestety cyklotron jest słaby w porównaniu z tym w CERN i separuje tylko większy i cięższy pył. Bardzo miałki pył nie jest tam wyłapywany i dlatego posiliłem się o zbudowanie mokrego filtra. Bez tego filtra odkurzacz szybko się zapycha i trzeba często przerywać robotę. Na dno odkurzacza nie trafia nic, tylko miałki pył zapycha filtr w odkurzaczu. Na początku miałem pomysł, aby przepuścić pył przez wodę w ten sposób.
Do wiadra włożyłem rurę, która schodziła poniżej poziomu wody. Druga rura idąca do odkurzacza była zakręcona do góry. Odkurzacz, ssanie. Zapylone powietrze schodzi tą rurą pod wodę, zasysane zakręconą rurą do odkurzacza. Woda jednak zaczyna niemiłosiernie chlapać. Kontakt pyłu z wodą jest dość krótki, efekt mały, a chlapiąca woda zasysana jest do odkurzacza. Innym pomysłem jest wykorzystanie prawa Bernoulliego na przedłużenie kontaktu zapylonego powietrza z wodą. Mam więc taką zakręconą rurę i kolejną, o większej średnicy, która na nią nachodzi, ale pozostawia szparę. Rura zakręca do góry i wchodzi w deflektor, który niejako uspokaja chlapiącą wodę. Jest to do tego poziomu pod wodą. Powietrze z kabiny wchodzi tą rurą. W tym miejscu zmienia się przekrój rury i objętość. Spada prędkość przepływu powietrza. Wytwarza się podciśnienie, które zasysa wodę przez szparę. Dodane wkręty powodują turbulencję, chlapanie wody i zwiększa jej kontakt z kurzem. Dodatkowo woda z powietrzem idąc do góry traci lekko ciśnienie i uspokaja się. Następnie przez deflektor wypływa już w miarę spokojnie i nie chlapie. Powietrze do odkurzacza zasysane jest bez kropli wody. I jeszcze jedno. Do wody dodana jest kropla, dosłownie kropla detergentu. Płynu do prania, płynu do mycia naczyń. Rozbija to napięcie powierzchniowe wody.
Mokry filtr w środku wygląda tak. Brudne powietrze trafia tu, przechodzi przez tą rurę i trafia tutaj do tego miejsca. Tu na trzech wkrętach przymocowana jest rura o większej średnicy. Tam do wnętrza wchodzi jeszcze kawałek rury mniejszej średnicy. Prawem Bernoulliego woda jest zasysana przez tą szparę. Te kolanka zanurzone są w wodzie. <laughs> Wyobrażam sobie kolanka zanurzone w wodzie. No zazwyczaj woda jest do kolan, a tutaj kolanka muszą być zanurzone w wodzie. Te kilka wkrętów powoduje dodatkową turbulencję wody, dzięki czemu miesza się ona lepiej z pyłem. Woda trafia tu do góry i zamiast pryskać na wszystkie strony, wypływa w miarę spokojnie przez ten deflektor. Dolna część deflektora jest na poziomie lustra wody. Powietrze jest zasysane do odkurzacza tą rurą, która wygięta jest tak, aby zbierać powietrze spod denka i nie ciągnąć pryskającej nawet nieznacznie teraz wody. Pomysł na mokry filtr zaczerpnąłem z kanału Extreme Flug, link w opisie. Zrobiłem drugą wersję tego filtra. Przedłużyłem drogę dla wody, aby stykała się dłużej z kurzem. Musiałem zmniejszyć dyszę, zwiększając prędkość powietrza, bo w przeciwnym wypadku powietrze uciekało przez szparę, którą miało zasysać wodę. Jest lepiej, ale to jeszcze nie jest to. Pracuję nad lepszą wersją, która czyściłaby powietrze jeszcze dokładniej. Parę uwag końcowych. Jak do tej pory pracowałem tylko z rodzajem tlenku aluminium, co chyba w Polsce nazywa się korund. Jest to ścierwo dobre do żeliwa i stalowych elementów. Ale jest ono zbyt agresywne do aluminium. Tu przydałoby się piaskowanie na mokro, albo przynajmniej mniej agresywne ścierwo. Oczywiście większości tych ulepszeń nie wymyśliłem sam, wszystko można znaleźć gdzieś na internecie.